To są wystawy yy, najważniejsze. To jest Zjednoczeni w Sztuce, yy, Sport Games, yy, jak również to, co udało nam się zrealizować na Zamku Królewskim, to był początek dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli Sztuka Widzenia, Nowosielski i inni.
Wystawą naszą Sport Games, która, e, którą wybrano spośród mnóstwa e, a, albo można powiedzieć wielu wystaw i zaproponowano nam, żeby ta właśnie wystawa e, była mm, możliwa do zwiedzania podczas trwania Igrzysk Olimpijskich w Paryżu. A jeśli chodzi o inwestycje, to właśnie za naszymi plecami będziecie mogli Państwo za chwilę zobaczyć zakończona budowa patio, patio, patio zadaszonego, z którego środki w całości pozyskaliśmy dzięki panu marszałkowi województwa mazowieckiego, więc trzy miliony, inwestycja na ponad trzy miliony dwieście tysięcy złotych. Daje nam to możliwość, bez względu na pogodę i warunki atmosferyczne, urozmaicenia jeszcze bardziej naszej oferty, czy to koncertowej, czy wystawienniczej na, w przestrzeni poza budynkiem naszej instytucji.
Jeżeli chodzi o takie ścisłe dane, to zakupiliśmy sześć prac. Ja bardzo cieszę się z zakupu pracy Mirosława Bałki. To jest najbardziej znany w tej chwili żyjący polski artysta na świecie. Kolejna praca to fotografia kolorowa Rafała Jakubowicza. Ona przed, to jest tryptyk, są trzy fotografie, które dokumentują pewną, pewien zamysł artystyczny. Mamy jeszcze rówieśnika Jakuba Ciężkiego, Tomasza Kulkę. To jest ta mała praca, która tutaj jest za Państwa plecami. Konsystorz Bezduszny Purpurowy i dwójka artystów, to jest Paweł Matyszewski i Katarzyna Kukuła. Nasza polityka w tej chwili skupia się przede wszystkim na dokumentacji zakupów artystów średniego i młodego pokolenia.